Halo, halo, witam was widzowie moje piękne. Słodkie do tego.
Trochę.
Pamiętać, ona była taka piękna.
Wyobraź sobie, jakbyśmy się tepali do takiego takiego, to by się
Oj. No wsadź mnie, co ci kurwa nie pasuje, co ci nie pasuje? To się czasem zastanawiam, nie? Co te chłopy mają w głowach? A to jest kurwa z tymi ramkami rozjebanymi. No kurwa, wyjdę stąd kiedyś czy nie wyjdę? Pierdolone ramki.
Tam jest, jest chyba u góry.
To jest wszędzie ktoś kurwa gdzieś.
O kurwa.
Spokojnie, byku, ja cykam perły, wiesz. Typu elegancko.
Nie no, ja ra, ra, raczej chyba uciekniesz, jednak tak mi się wydaje.
Stary, ja jestem kurwa debeściakiem, rozumiesz ty to?
On jest, jest, on jest taki, on jest długi, nie?
I wyobraź sobie, że chłop kurwa premki nie ma, nie?
Spokojnie, misia!
Dużo masz ferro jeszcze?
O!
Ja nie mam premki.
Zrobiłem ich jak małe prostytutki. Już mnie kurwa zabiłeś?
No to sigmowo bym ci powiedział.
No kurwo jebana, wcykasz mi to perłą pierdoloną, czy mnie nie wcykasz? A zaraz to się rozkurwiesz, mi się nie chce.
Nie no, musisz stąd spierdolić.
Żeby się nie wywalił.
No się nie wypierdolę, ty się nie przejmuj. Tylko trzeba banie zmienić.
Tylko...
Masz jakieś rafy oprócz koksów?
Boże, bombę będziesz miał służyć.
Nie, no nie, kurwa, to za dużo.
Ta! Prędzej cię w łeb pierdolę, niż bombę zużyję.
Skitu, to jest moja bomba, zacznijmy od tego.
Uuu, kurde. To drogo.
O! Pierdolony śmietnik.
Dawaj.
Ej, oni są tacy chorzy, nie?
Dasz radę.
Oni są chorzy na głowę, byku.
Oni
Kurwa, no spadam gdzieś do chuja.
No nie.
Weź spierdalaj. Spierdalam od nich. Poczekaj.
Uciekaj.
Kurwa, jakie chory. Są jakieś pojeby jebane, no. Spierdalam stąd. Ty jesteś kurwa chory? Tym franiem jebanym?
Dasz radę. Dasz radę.
Ej, no. No jeszcze woda, no nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Tanio. No i dobrze, jak jest woda, to wtedy... A nie.
No kurwa! O! O Boże! Ej, ale zapierdalam trochę, co? Cio, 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 cio.
Uważaj.
To żeby znaleźć szczęście.
Dobra.
O, cio, cio. Dobra, odpuścili mi. Jestem takim debeściakiem. Jestem taki najlepszy, jestem kurwa najlepszy, rozumiesz to, synu?
Tepać się Felekowicz. Widzi? A, bo ja mam streama. No jak to biegać.
Mapulana, kurwa.
O, no perły!
O, sprzedało się też. Sakwa się sprzedała. Ale złoto, widzowie. Ale mam pieniędzy teraz. Sobie. To myślisz, że mi miecz zajebie, rozumiesz go?
No ile on będzie kurwa żył? No ja mu chyba nic nie biję. To pewnie nawet chyba jest dwójką już napierdala, bo nie czuję obrażeń. Ja nie wiem, czy on pada w ogóle, ciężko mi powiedzieć. No gdzie pierdalasz, Krzysiu, nie pierdol.
O kurwa, widzisz to? Co to jest? J dwa koło.
Kurwa, nie mam łebów! Dobra, co widzowie. Siema, siemano Tomu. Ale ty spocony? Nie no, tylko trochę.
No co to tutaj ma?
No weź, Krzysiu, to to odpierdalasz, jaki chuj ten Krzysiek. Dobra, koniec walki, byku, koniec, wygrałeś, nie mam łebów. Byłem go w wodzie pół godziny? Czaj, spokój, nie chcę mi się. Zająkiem nocy wypadł? Nie no nie.
Nie mam problem, żeby gdzieś dalej w kebabie. Chyba że nadchodzi da się na mocno robić.
No weź, gdzie ty łeby?
Ja wczoraj przegrałem dwadzieścia tysięcy pieniędzy.
O, ja, ja ostatnio z tego trapa uciekam. To jest gdzieś tam trapem? Przypadkowo i uciekam z tego trapa.
Aj.
Żebym się chwycił po...
Ja zrobiłem to, zrobiłem to. Bo trzeba się na razie rozgrzewam, jeżeli chodzi o to.
Halo, teraz na państwo.
O. Ja wiem, że ty mówisz, że masz dużo pieniędzy, nie? No i co teraz? No kurwa. Za, za...
On się podpuszcza, co jest?
No, popierdoli mnie. Zaraz go rozpierdolę.
No tak jeszcze jest.
A jak ty się wywalisz w tym trapie, to beka.
Nie no, nie zdechnę, ale... Powiem ci szczerze, powoli zaczął mnie wkurwiać ten hub. Ej, mi się tepasz do Barbary w końcu, ja się boję Barbary. Jak kulki.
Kurwa, dwie osoby tak tam, jestem śmieciem najgorszym.
No i dobra, jest ludzi.
Chodź tu.
No to spędzi, to jest okej. Gdzie?
Dobra. Tu, tu, tu masz takiego bobaska.
Tu.
Dominuj go.
Ja mam speeda dwójkę, wiesz jak to napierdalę mu teraz? Ja mu tego seta w minutę zbiję.
No ja nie wiem dlaczego. Bigo, bigo, bo on jest taki chłop, chłop.
Ja dlatego mówię, że ten pajączek jest broken, nie?
Nie.
Do gonienia ludzi. Bo nie mam melki przy sobie ogólnie, bo ja nie wyciągam melki ogólnie i temu, póki nie będę miał nowego neta, nie?
Nie, nie. No ja wiem, wiem, wiem. Bigo musiał.
Na pewno na trapa leci ogólnie.
No i dobrze, pilnujemy.
No bo to, to, to są kordy spawnowe, to są kordy spawnowe, one na pewno będą, będzie miał trapy. To jest taki biom jeszcze.
No to akurat.
Jak Gustaw będziemy mieć tak mieć do góry, to jest byku młody, masz na moim Discordzie. Jak to lak? To już jest moje winy, tylko O B się czasem ogólnie pierdoli.
Nie ma laka, nie ma laka.
A w tym nie ma?
No i idź do kropki.
Chodź, to zobacz, please. Zobacz.
Masz?
Kurwa! Stevie jebany! Ja muszę mieć na swoim slocie, kurwa. Się pierdoli mi. Oho, coś mu jebło znowu?
Woda moja. Nie mam.
O kurwa! <laughs>
Masz?
Gdzieś nie może mieć kopę.
No chodź tu, kurwo! No gdzie idziesz, no?
Kurwa! Robi boksa!
Ja już nie mam myśli.
I teraz buty zakręcił. Dawaj jest dwójkę, to może pierdolnie. Nie mamy dwójki. Co ty robisz?
To nie ja! Ja kupuję. Jego kolega kupuje.
Mam no.
Jego kolega.
Przyjdź, weź trochę drzwi. O!
Trzymaj mi ten. Obsa.
Kolega. Kolega się swój uszedł.
Leży! Mamy go!
Teraz tej chwili.
Buciki, takie trochę świeżutkie.
Oj, oj, oj.
No i zajebali mi wszystko, ale sportowy ten kurwa. To przyznaj, nie? Wie, wy jesteście chorzy na głowę. Kurwa, ja nie powinienem mieć takich funduszy. Jak przepierdolę tabelkę, wydaję wszystko bomby.
Poderę tak to się nie?
Mogę, no.
To pytam, to pytam, przekry, przekry, białą.
Idę. Jezu, jaki słodziak!
Dawaj, dawaj. Dawaj.
Bierz te kurwa czeki. Bierz te czeki, bierz te czeki.
Ja biję pierwsza.
Bierz te czeki ode mnie. Za ile macie za sto dwadzieścia pięć koła? Nie.
Jezu,
Ja gram z tą elytrę, o nic więcej, gram o elytrę. I dawaj kolor. Krzysiu, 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 uspokój, okej? Czerwony. Ja pierdolę, niech się kręci maszyna losująca. Ja pierdolę, ale serduszko szczypie. A i powiem wam, że trochę jestem obsrany, nie? Dobra. Pięć, cztery. I teraz zobaczmy. Kasyno samo. Kurwo jebana piękna. Kurwa najlepsi w Polsce. Tutaj, tutaj, skurwysynie. Tutaj. Widzisz ta kulka? Co to jest? Białe.